Wracamy do E C K, bo są różne opinie na forum. <clears throat> W końcu trzeba ustalić, e, gdzie jesteśmy. No, najprostsza była falka spadkowa, bo była bardzo prosta. Impuls, korekta, impuls, korekta. Korekta oparła się na korekcie i impuls. No to było proste. Mm, a teraz zaczęła się falka wzrostowa. No i spróbujmy to też jakoś ogarnąć. Mm, prawdopodobnie, no może, no może tak jest impuls. Mm, a jeszcze sprawdźmy, ile tu było spadku. cztery osiem coś, pięćset coś. E, no dobra, to powiedzmy, że to był impuls, a to jest korekta. To to jest znów impuls, a to jest znów korekta. Czyli trzeci impuls, czyli prawdopodobnie mm, gdzieś tu będzie koniec. Hmm. Ile miał pierwszy? siedem, dwa, sześć. Być może zaraz się skończy. Znów na tych tutaj. Nie wiem, a może przekroczy. Impuls, korekta, impuls, korekta. Korekta oparła się na korekcie. No. jeden, dwa, trzy, cztery i to jest piątka. Ok, patrzmy na piątkę. Piątka musi być podobna do no, którychś z tutaj tych falek. Eee, tu płasko poszło. Hmm. I wyjście nagłe. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ciężko powiedzieć. No, musi się pojawić to. To. Zmienię kolor. Inny kolor to nowe widzenie. To. To jest tu powiedzmy e, powiększonej skali, czyli to, to i jeszcze tego nie mamy. Chyba że jesteśmy tutaj w tym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery i to jest piątka. No dobra, w każdym bądź razie gdzieś tu wystrzeli jeszcze w górę i po prostu zrobią tego topka. Czyli ta wersja, nie ta co mówiłem gdzieś tu, mówiłem jeden, że to jest dwójka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwszy impuls, korekta, drugi impuls, korekta, trzeci impuls, korekta oparła się na korekcie. Jakiś wylot w górę, jaki nie wiem, dokąd nie wiem. Pojawi się szpila, pojawią się paterny kończące impulsy i widzicie? Tak to wyglądało. Szpilka, taki Batman. Jedno ucho, drugie ucho. Batman, Batman się pojawił. To to samo, jedno ucho, cz, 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 drugie ucho. I czekamy na uszy Batmana. <laughs> No to hej.